Witam, z tej strony Hades. Dzisiaj sobie zagramy w gierkę y, Dying Light. Y, jak wam się spodoba, to możemy też zagrać później w całej gierce Enhanced Edition. Mm. Więc nie będę przedłużał i ten. I zaraz zaczynamy, tylko nie zapomnijcie zostawić suba i łapki. Więc zaczynamy. Nowa gra. Tryb weźmy sobie fabularny.
H U D aktywowany. Rozpocząć odprawę.
Aran już blisko.
Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii. Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować. Sulejman wini G R E za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje G R E i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie.
Okej.
Dane na temat celu. Wykradziony plik zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa.
Skok za dziesięć sekund.
Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję.
Teraz!
Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja. Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu. Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie. To jedyna możliwość kontaktu, nie strać go. Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia. Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście. Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
Okej. Więc...
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa. Cofnąć się! Wszyscy! Przestań! Hałas je przyciąga. Do tyłu! Do tyłu!
O. Politka.
No i on nas.
Dawaj! Sprężamy ruchy!
Zabierzmy go z ulicy!
Otwórz te drzwi!
O jany.
Leć! Uciekaj!
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął. Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
Okej, więc podsumujmy. My zleciliśmy samolotem od G R E i napadli na nas goście i <laughs> napadli na nas goście, później yy, zaczęli nas bić, my zastrzeliliśmy jednego, później oni uciekli, bo przyszli zombie przez ten hałas, później nas uratowali ludzie z wieży, ale jeden, ale jeden typ umarł i my przeżyliśmy z taką typierą Jade. Dobra.
Sam go uszczypnij.
Boisz się.
Wcale, że nie.
To go uszczypnij.
Mrugnął!
Co?
Znowu mrugnął!
A co jeśli to zombie? Zombie! Uciekamy!
Mhm. Okej.
Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Okay.
Jesteś w raju, nie widzisz?
trzydzieści pierwszy. trzy, jeden, dobra.
Okej, starczy już żartów. Pokój sto dziewięćdziesiąt. Szef powie ci resztę.
Co znaczy trzydziesty pierwszy?
Pytaj szefa.
Hmm, jakby nie mógł odpowiedzieć.
trzydzieści jeden. To twój numer.
Przepraszam.
Twój numer. Jesteś trzydziestym pierwszym zarażonym. Ja jestem osiemnastym. Wszystko jest tu liczone. Jedna dawka antyzyny mniej. Jeden zarażony więcej. Jeszcze jeden biegacz martwy. trzydziestu jeden zarażonych, a zostało tylko siedmiu biegaczy.
Amir zginął przez tego gościa? Cicho! Walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
Amir, dobra.
Dorwał nas po kolei, jednego po drugim.
Ten typ się nazywał Amir.
A ty to?
Crane. E, trzydzieści jeden.
A, tak. Jak twoja głowa?
Głowa?
Łapię. Słuchaj, póki szef nie powie, nie mam cię na liście. Leć więc z nim pogadać, żeby coś zacząć działać. A teraz wybacz, ale...
sto dziewięćdziesiąt.
Hej, szukam... E, ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy. Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony. Twoja antyzyna kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę jej odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Ty wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują? Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy. Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy. Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Ej, ej, to nie fair, nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj se. Ten gość, co mówiłem? Siedzi na trzynastym piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później.
Jest zero zero?
I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
Która jest go? Cztery. Dobra.
Nie jestem leniem.
Więc musimy lecieć do... Poszukać zaginionego ocalałego na trzynastym piętrze, dobra. Musimy poszukać zaginionego ocalałego. Obawiam się, że...
A ty gdzie się wybierasz?
Na trzynaste piętro. Zdobyć coś dla Rahima.
Trzynaste? Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
Mm, tak. Jakby. Czemu? Nyger. <laughs> Sorry, że teraz tak mówię, ale nyger. Nyga. O, cholipka.
Jezu. Jak wielu ludzi tu umarło.
Miotło bierz. Obronisz się. Miotłą. Będziesz brał tak miotło i tak pum, pum, pum miotłą. A nie, to jest rura, bierz rurę. Hmm.
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych... ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Hej! Pomocy!
Co jest?
Dobra, bierz dobrze rurę. Mówiłem. Jak to się nazywa? Okej.
Zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie? A, cholera! To był... To był mój brat.
O.
Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem. Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc. Rahim, tu Crane. Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera. trzydzieści jeden. Polazłeś po Marka? Czy, czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
W sensie to był brat, że bliźniak, czy brat? Młodszy albo starszy?
Leż spokojnie. Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok. Szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
Gaza i alkohol? Nie wiem, co to gaza, ale... Alkohol? Owszem. Gdzie to? Skrzynka, dobra. Alkohol jest w lodówce najczęściej. Nie, jest tylko puszka. O, gaza to jest jakiś lek. To lecimy patrzeć inne pokoje. O to. Dobra. O, skrzyneczka. Jest alkohol.
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
Lecimy. Ale... O. I. Plany. Dobra. Leczymy go. Aj, aj, aj.
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Niech zobaczę. Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa. Okej, dziękuję. Zajmę się nim już.
I w tym momencie kończy się nasz piękny odcinek z Nygerem.
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Cicha woda, cicha woda.
Nyger i ja żegnamy was. I trzymajcie się, będzie, po, będzie druga część. Więc pa!